Nie ukrywam, że strasznie się ekscytuję i witam moje drogie Halinki i Bogdanki na nowej serii na tym kanale. Ja tu będę jeść cały dzień, a wy będziecie patrzeć. Ale nie będzie tak, że tylko będziecie mogli patrzeć, bo będziecie też mogli sobie to wszystko ugotować, bo będą przepisy z całego dnia, a dzisiaj mam tego farta, że jestem mojej przyjaciółki na noc, więc zjemy za darmo. I co jest ważne, wszystko albo większość rzeczy będzie bez glutenu i wegańska. I o dziwo, będzie dobra. Także zapraszam Was serdecznie do tego filmu. Idziemy na śniadanie. My generalnie od 3 lat ponad jemy na śniadanie owoce, soki albo koktajle. I Oleńka zadbała o to, żebyśmy mogli je zjeść i dzisiaj. Także dzięki, Oleńka.
Ja puszczam. Nie, jeszcze nie, czekaj.
Chcesz być Blanka na filmie? Będziemy w takim przyspieszonym tempie, jak jemy wszystko. <laughs>
No ciekawa jestem, ile tak kosztuje taka jagodzianka.
Jestem sama w reklamie.
No. Sprawdź ciekawości na necie. Teraz ważna rzecz, no bo śniadanka śniadankami, owoce owocami, kawy kawami, ale z Olą Tatką zostałyśmy naczelnymi krakowskimi testerkami jagodzianek. Tutaj mamy jagodziankę z... Jak to się nazywało? Tutaj mamy jagodziankę ze szklarni. Jakby ilość kruszonki jest spoko, chociaż ja wolałabym więcej. Czuć, że jest mięciutka i świeża. I z tej okazji założyłyśmy profil. Tutaj się wyświetli Wam jego nazwa. I tam będziecie mogli sobie znaleźć najlepsze po prostu miejscówki w Krakowie z jedzonkiem, kawiarnie, restauracje i tak dalej. My będziemy dla Was testować różne właśnie wspaniałe rzeczy. Teraz jagodzianki krakowskie przychodzą nasze testy, także sprawdźmy ją w środku. O, kroi się mięciutko. No jest tu dużo jagód.
Borówek.
Borówek. Ja przepraszam, ale
Krakowie się borówki.
ja nie jestem stąd. Ja jestem z Bytomia i nie znam waszego krakowskiego języka.
Na polu rosną borówki.
Sprawdźmy.
A wiesz, że będziemy mieszkać w bloku?
Sprawdźmy smak.
Nie. A skąd wiesz?
Dobra, bo odpowiednio słodka, ale w środku mam wrażenie, jakby był dżem. Ja bym wolała, żeby były owoce takie w całości, z delikatną ilością tylko takiej lepkości i takiego właśnie płynu. Więc poprzednia jagodzianka, którą jadłyśmy, była lepsza. Ale jest taka ogólnie mięciutka kruszonka.
Ty nie wzięłaś piżamy? Oj, bo ja nie...
Dobra. Dobra, ale jadłam lepsze. Borys, chodź tu!
Borys!
<laughs> Borys!
Już idź do domu, do domu, do domu, do domu, do domu!
Okazuje się, że nagrywanie takich filmów to jest wyzwanie, bo nie włączyłam w ogóle mikrofonu, ale nieważne. Teraz robimy obiad, bo już jestem w domu, więc chcemy zjeść coś, co będzie szybkie, bo miałam robotę, ogarniałam współpracę, więc muszę ugotować coś na szybciocha. Po pierwsze, tip na makaron ryżowy, żeby go zawsze namoczyć wcześniej w zimnej wodzie, wtedy jest dużo lepszy, wrzucamy go później po odcedzeniu tylko do wrzątku. Jest super fantastyczny i sprężysty. Po drugie, robimy taki makaron, który ja robię z zblendowanymi orzechami włoskimi. Wiem, że <laughs> brzmi to jakby w ogóle jest, ale jest to fantastyczne. Dużo wiadomości zawsze otrzymuję, że chłopy mówią, że smakuje jak mięso ten dodatek orzechów włoskich. To już mi się grzeje oliwa. I jest to taki makaron bardzo kremowy, bardzo ma głęboki smak, ale to też za dodatkiem płatków drożdżowych i nie możecie ich pominąć. Jakby totalnie nie. Chyba że po prostu no, nie wyobrażacie sobie życia bez sera, to sobie dodajcie do tego jakiś ser, ale płatki drożdżowe muszą być. No, także lecimy teraz z obiadem. Najpierw sobie usmażę cebulę z czosnkiem. Ogólnie powinnam mieć czerwoną, ale nie mam. Także jak też nie macie czerwonej, a chcecie sobie już zrobić, to nawet się nada szalotka albo biała. Czerwoną lubię najbardziej. Chwilę to podsmażę i będę dodawać pomidory. Fajnie by było, jakby były malinowe, ale wiemy, jak wyglądają ceny pomidorów malinowych. Jak jesteście bogaci, dodajcie pomidorów malinowych. Jak jesteście, tak jak ja, niebogaci, albo po prostu jesteście z Bytomia, dodajcie zwykłe pomidory z przeceny.
Ej, przecież ostatnio były po 5 zł w Biedronce.
Tak? Dobra, jednak są pomidory podobno czasami w promocji w Biedronce, także kupcie malinowe na promocji. Ja trochę oszukam i dodam też pomidorków koktajlowych, bo nie mam tak dużo tych dużych.
Ale trik, patrzcie. Ma, coś nie coś potrafię. Jak już mamy tak fajnie podsmażone pomidorki, to dodajemy właśnie orzechy, dodajemy też płatki drożdżowe i później całość zblendujemy. A na tej patelni, gdzie zostanie trochę tego sosu i tłuszczu, podsmażymy potartą marchewkę i cukinię w takie paseczki. No i zmieszamy to wszystko razem z sosem i potem zjemy z tym makaronem ryżowym i dodam też sobie rukoli.
Ile tego szota się leje? Tak pół?
No ja piję normalnie całe takie. I cukinię robię sobie w takie tutaj paseczki, podsmażam, zaraz to zaleję sosem. Dodam trochę sosu sojowego, soli i pieprzu. I gotowe! Kocham, to jest jeden z naszych ulubionych makaronów. Naprawdę orzechy w takich wegańskich daniach i płatki drożdżowe robią mega robotę. Oh my god! Ale musi uważać, bo strzela. O Jezu, jak strzela. Strzela bardziej niż Denis.
Pokaż.
No właśnie. Tak się dzieje. A! Nie no, to trzeba przykryć jakąś packą. Ja nie wiem, jak ja to robię. Jak ja w ogóle jeszcze żyję gotując. Indukcja ma jeden plus, to, że się dużo szybciej nagrzewa. Zdecydowanie. Ale te piszczenie nie daje okejki. Piszczy jak Denis, jak widzi mysz. Czy ja już wam mówiłam, jaki on jest piękny i pyszny i kremowy?
Mówiłaś.
Teraz musimy skoczyć na chwilę na miasto, bo ja bym chciała iść obczaić sukienkę, buty i torebkę. Chcę sobie zobaczyć, przymierzyć, bo lecimy do... A nie powiem, gdzie lecimy. Gdzieś lecimy z Deniskiem. <laughs> Typowa youtuberka. To w ogóle będą nasze pierwsze wakacje bez dziecka takie, że faktycznie gdzieś jedziemy, więc jakby... No, a potem ogarniemy sobie wspólnie kolację. Myślę, że na kolację dzisiaj zrobię kanapki, ale w takiej wypasionej wersji, bo chciałabym dzisiaj zrobić coś szybkiego. I chciałabym wieczorem trochę posiedzieć w ciszy. Spałam dzisiaj u przyjaciółki i była trójka dzieci i potrzebuję ciszy zdecydowanie dzisiaj. No. A więc tak, teraz wróciliśmy, byliśmy na chwilę w Jej Wina, to jest taka miejscówka, gdzie się pije wina, ale nie piliśmy tam wina.
Jak nie pijesz wino?
<laughs> Znaczy bezalkoholowe piłam, tak w sumie. No więc fajny klimacik tam jest ogólnie, bardzo jest przyjemnie. Nasz kolega gotował mule i my jako weganie i tak tam byliśmy.
I to jej wino.
Uuu. <laughs> Teraz będziemy robić kolację. Wpadłam na pomysł, żeby wam pokazać trochę, jak możecie sobie urozmaicić swoje kanapki, bo często kanapki, które jedzą ludzie, są naprawdę nudne.
Ja na przykład jadam takie z pasztetem samym, bez dodatków.
Tak, a my będziemy mieć tak, dwa rodzaje pieczywa. Na jednej kanapeczce będzie hummus, gruszka, orzechy i rukola, bo tak kiedyś podał nam nasz przyjaciel Bartek i była to fantastyczna kanapka, naprawdę. Druga propozycja to będzie taki serek wegański, biały i na niego będą smażone kurki z ziołami. I wszystko to polejemy oliwą truflową. W sensie nie musicie mieć jakiejś tam, nie wiem, oliwy truflowej, ale też jak polejecie jakąś właśnie taką smakową oliwą, najtańszą, chyba Monini ma takie spoko tanie oliwy.
W Biedronce są, no.
W Biedronce są, no to naprawdę też zrobi robotę. Te kurki usmażymy z czosnkiem i właśnie z pietruszką i z odrobiną koperku, bo z tym koperkiem tutaj nie przesadzamy.
Powiem wam, że my ogólnie codziennie jemy kanapki z karmelizowanymi gruszkami, z truflami, takie tam, nie? Codziennie.
Nie, po prostu ja mam dosyć nudnych kanapek, dlatego chciałam dzisiaj spróbować w takiej formie.
Codziennie. A jutro znów z tym pasztetem.
A jeszcze co jest ważne, to pieczywo sobie też trochę przygrilluję, żeby było takie chrupiące. I na tą kanapkę, gdzie będzie biały serek i kurki, to sobie jeszcze całą kanapkę potrę delikatnie czosnkiem. Myślę, że będzie spoko. I jak mi się będzie chciało, to jeszcze zrobię do tego fasolkę, ale nie wiem, czy mi się będzie chciało, bo już jest późno, a wszyscy jesteśmy bardzo głodni.
No.
Brakuje w tym domu noża do chleba.
No, trzeba kupić taki, nie?
A w ogóle taka szybka ciekawostka. Otóż kiedyś zostałem napadnięty z nożem do chleba i nie, to nie jest żart, naprawdę. Chcieli do mnie pieniądze, grożąc mi nożem do chleba.
Naprawdę? Kiedy? Kto to był?
Nie wiem, byłem wtedy nastolatkiem.
O matko. Więc tak. O Jezu, już ledwo widzę dzisiaj. Pierwszą kanapkę, którą zrobimy, to będzie ta z serkiem. Najpierw ją potarłam czosnkiem i na nią w wersji dla Denisa wjeżdżają kurki. Będzie to naprawdę bardzo ładna kanapka. Co sądzisz, Denisie? Jest piękna.
Nie mogę się doczekać, aż będzie można to jeść.
Next. Piemy ją jeszcze troszeczkę świeżą pietruszką i, uwaga, troszeczkę oliwy z białej trufli. Następna kanapka to będzie kanapka z humusem. Ona nie musi być usmażona, ona może być tylko przygrillowana, jeśli chcecie. I na nią wjeżdża nasza gruszka.
Mogę już?
Nie, jeszcze nie. I na to jeszcze wjeżdża rukola. I wygląda to. I wygląda to tak. A może chodź tu? Nie. No pięknie to wygląda. A teraz jeszcze trzeba sprawdzić, jak smakuje. I możesz być szczery, bo ja sobie dzisiaj wymyśliłam takie kanapki.
Znaczy, jeżeli będzie trzeba go dopracować, to mam zarządzić w jaki sposób, tak?
Mhm, tak, dokładnie.
Dobra, ta z kurkami jest git, nic bym nie zmieniał.
Czyli dziesiątka?
No.
Tam z humusem jest jeszcze lepsze.
Serio?
Zajebiste.
O kurde. Bo jeszcze pokażemy, że na przykład żeby była fajna z białym serkiem, jak ktoś nie chce z kurkami, bo nie. To jeszcze można zrobić na przykład taką z awokadko. Dajcie mi znać, jak wam się podobała taka forma odcinku. Jakie może przepisy byście chcieli jeszcze zobaczyć? Czy chcecie coś czasem takiego... No bo to jest prosty przepis. Ja to zrobiłam w pół godziny, a jest bardzo efektowny.
No, wiecie, ja bym to robił 1,5 godziny.
No właśnie, ja to zrobiłam w pół godziny, ale ja mam też wprawę. Produkty są wszystkie dostępne w Biedronce, więc dajcie znać, jaką formę przepisów byście widzieli. Możecie pisać w opisie pod filmem. Napiszcie też, jak wam się podobał taki film, bo to jest w ogóle mój debiut w takiej formie. Mi się bardzo podobało. Bardzo mi się to przyjemnie robiło. No kocham gotować, więc fajnie było się tak kreatywnie trochę wyżyć. No i życzę wam smacznego. Wszystkie składniki do każdego posiłku będziecie mieć w opisie pod filmem zawsze. Więc zapraszam do wspólnego gotowania.
Panie, dlaczego nie mówiłeś?
Narka.